Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w tym dniu niezwykłym i w tę uroczystość, którą powtarzamy po raz czwarty, Warta Honorowa Odznaczonych. Witam szczególnie serdecznie pana Andrzeja Perlaka, inicjatora tej naszej ceremonii Warty Honorowej. Witam też szczególnie serdecznie osobę najwyżej odznaczoną z nas wszystkich, pana sędziego Niezieńskiego. Jesteśmy, ale oczywiście witam też nas wszystkich, którzyśmy zasłużyli na tyle, byśmy te odznaczenia ze sobą tutaj przynieśli. I witam wszystkich tych, którzy chcą nam towarzyszyć, bo cele, które nas tutaj przywiodły, są bez względu na to, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy odznaczeni, te same. Spotykamy się tutaj 15 sierpnia, ponieważ to jest dzień, w którym możemy wyrazić co najmniej kilka bardzo ważnych kwestii stanowiących o charakterze polskim, stanowiących o tym, kim jesteśmy, kim chcielibyśmy być i kim byli ci, którzy zginęli 10 kwietnia 2010 roku. To jest dzień zwycięstwa, dzień, w którym Polska może być dumna i Polacy ze swoich osiągnięć. To jest dzień żołnierza polskiego, który wygrał wówczas w 1920 roku i ta wygrana stała się na tyle wielką, że uratowała Europę i stanowiła pewien punkt odniesienia dla wszystkich kolejnych pokoleń, także tego pokolenia, które tutaj jest reprezentowane, a które tworzyło Solidarność w 1980 roku, bo przecież jakże wielu z Państwa dostało te odznaczenia właśnie za swoją aktywność na rzecz odbudowy niepodległej Polski. Z drugiej strony jest to dzień 15 sierpnia, święto maryjne, w którym przypominamy sobie o tej wspaniałej naszej opiekunce, każdej z nas, każdemu z nas i każdej z nas Matka Boska dała tak wiele, że indywidualnie jej za to dziękujemy, a jednocześnie dziękujemy jej za to, że opiekowała się nie tylko w 1920 roku nami, ale przez całe trwanie narodu i państwa polskiego. I w końcu jesteśmy tutaj dlatego, że chcemy pokazać Iż te odznaczenia, które nosimy, są pewnego rodzaju z jednej strony chlubą, ale i zobowiązaniem wobec III Rzeczpospolitej, tak jak Trzecia Rzeczpospolita była wielkim zobowiązaniem dla tych, którzy lecieli 10 kwietnia 2010 roku, by oddać hołd ofiarom zbrodni katyńskiej. Chcielibyśmy, żeby te odznaczenia, które szczególnie są związane z historią II Rzeczpospolitej, bo przypomnę, że te przynajmniej dwa spośród licznych, które tutaj są reprezentowane, a zatem i Order Orła Białego, i wszystkie pięć klas Orderu Polonia Restituta zostały reaktywowane przez Sejm Ustawodawczy w 1921 roku i przyznawane za zasługi dla ojczyzny i narodu. Właśnie za zasługi dla ojczyzny i narodu należą się Polakom odznaczenia, tak jak za najwyższe zasługi dla ojczyzny i narodu należy się pomnik tym, którzy 10 kwietnia 2010 roku zginęli. I obiecujemy sobie co roku, że będziemy tak długo pełnić tę wartę honorową odznaczonych przed Pałacem Prezydenckim, jak długo nie zostaniemy zamienieni w granitowy posąg, który będzie upamiętniał 96 ofiar tamtej tragedii. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ogromnie się cieszę, że spotykamy się tutaj w tak licznym, w tak znakomitym gronie. 4 lata temu stanąłem wobec dylematu, co mogę dla Polski, dla tych bohaterów, którzy w czasie podróży, żeby oddać cześć ofiarom Katynia, co mogę zrobić? Nie mogę przecież iść w pochodzie. I w jakiejś demonstracji, to byłoby to dosyć trudne. I wobec tego najpierw zwróciłem się do kolegów, z którymi miałem zaszczyt siedzieć w stanie wojennym, do internowanych. I spotkaliśmy się tutaj z najdalszych krańców Polski, z Podkarpacia, Opolszczyzny, Wielkopolski, sam pochodzę z ziemi lubuskiej. Na szczęście znaleźliśmy wsparcie i co roku jest nas więcej.
Jesteśmy tutaj odznaczeni z wszystkich pokoleń, od niemal stulatków, kombatantów II wojny światowej, bohaterów Powstania Warszawskiego, przez uczestników Powstania Poznańskiego z 56 roku, protestów studenckich 68, 70 roku i wreszcie z całej dekady Solidarności. Cieszę się, że ten zamysł, żeby w ten sposób zadokumentować naszą wolę, że prezydent, zwierzchnik Sił Zbrojnych i wszystkie osoby, które mu towarzyszyły, żeby oddać hołd ofiarom Katynia, że to znajduje coraz szerszy odzew. Bardzo wszystkim dziękuję, ludziom często schorowanym, często ubogim, dla których ta wyprawa to jest ogromny wysiłek. Mam nadzieję, że tak jak już pan profesor Żaryn powiedział, że nasz trud przyniesie zamierzone owoce. Dziękuję Państwu.
Warta honorowa w hołdzie ofiarom tragedii smoleńskiej. Oświadczenie. Święto Wojska Polskiego obchodzone w rocznicę Bitwy Warszawskiej 1920 roku, wielkiego zwycięstwa, które oddaliło bolszewicką nawałę od Polski i od całej Europy, powinno skłaniać do zadumy nad niedawną historią i nad dzisiejszą kondycją naszego państwa. Już po raz czwarty w tym dniu uroczystym my, uhonorowani orderami i odznaczeniami za zasługi dla Rzeczpospolitej, stajemy na warcie honorowej, składając hołd delegatom narodu poległym 10 kwietnia 2010 roku w drodze do Katynia, zwierzchnikowi Sił Zbrojnych, prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu, jego małżonce, generalicji, oficerom i wszystkim uczestnikom tragicznej misji. W tym szczególnym miejscu ponawiamy apel o godne uczczenie ofiar wielkiej tragedii narodowej pomnikiem na krakowskim Przedmieściu i podejmujemy zobowiązanie, które pozostawił każdemu Polakowi świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. Będę robił wszystko, żeby nasz kraj szedł drogą demokracji, Aby polskie państwo było silne, aby potrafiło chronić słabszych, aby traktowało swoich obywateli równo, aby zwyciężała uczciwość, a nie cynizm i draństwo. Warszawa, 15 sierpnia 2013 roku.